Chciałbym się dowiedzieć, skąd to się wszystko bierze, tak? Że są jak gdyby, panie ministrze, tu jest wirus, za chwilę go nie ma w restauracji i co chwilę jest zmieniane. My jako społeczeństwo, ale panie ministrze, czemu pan ucieka przed obywatelami? Panie ministrze, czy mógłby pan wytłumaczyć mi, czemu pan ucieka przed obywatelami? Chcielibyśmy się tylko dowiedzieć, panie ministrze. Ale ja normalnie z panem rozmawiam, panie ministrze. Chciałbym się tylko dowiedzieć, panie ministrze, dlaczego, w jaki sposób, dlaczego, dlaczego jesteśmy tak traktowani, panie ministrze? Moi drodzy, tak jak widzicie...
Szóste.
Szóste.
Jak odpowie na pan na pytanie? Że pan policję na obywateli wzywać?
Ale policja? Ludzie bez masek.
I tak właśnie dorwaliśmy pana Niedzielskiego, który spod maski nie potrafił nic zupełnie nam powiedzieć. Ale wiemy dokładnie, gdzie on mieszka i będziemy tutaj. Będziemy. Nie raz, nie dwa. Dopóki się ta cała szopka nie skończy.